Witam Was bardzo serdecznie, Wykopki w poszukiwaniu historii. Pokażę Wam parę znajdek, które chowałem do garażu. Może coś z tego będzie, możecie mi napisać, co warto oczyścić, co warto zostawić. Tak więc już za chwileczkę Wam to wszystko pokazuję. No już Wam to pokazuję. To jest ten domek, co w poprzednim odcinku, jak oglądaliście, znalazłem kawałek tego domeczka, nawet jeszcze nie był czyszczony. Jak widzicie, to jest ten sam domek. Ten domek mam od Łukasza Gub. I jak widzimy, to jest to samo. Kto śledzi moje filmy, to na pewno to jest tak, ta strona wie, w którym miejscu i gdzie to znalazłem. No ale wróćmy jeszcze do tego aluminium. To jest to aluminium. Tego było pełno, pełniutko w tym lesie, co chodziłem. No nie wiem, co się tam wydarzyło. To też jest, jak ktoś śledzi moje filmy, bardzo ciekawe i myślę, że to jest warte oczyszczenia i po prostu dodania do kolekcji. Później mamy <clears throat> jakąś taką tulejkę, stulejkę, jak to nazywa. To było bardzo głęboko, było prawie metr pod ziemią. Taka stara klamra. Też myślę, wydaje, że warta po prostu uwagi. Dobra, domek odłożymy tutaj. To też ostatnio znalazłem. Mi się wydaje, że to jest śmieć, bo myślałem, że to jest jakaś moneta lub coś ołowianego, ale niestety nie. Później mamy, to będzie jakaś z portfometki lub z jakiejś kapsy zapięcie. No przy tym znalazłem srebrną monetę, tą angielską. No i tu mamy kule armatnie. No myślę, że armatnie zostały znalezione przy starym obiekcie. No i ten obiekt miał historię, bo przed tym obiektem, co jest teraz wybudowany w 1800 którymś, stał pałacyk Habsburgów, który po prostu został spalony i zbombardowany. No i te dwie kule armatnie może koło metra od siebie były. No jeszcze możecie też napisać, czym takie coś wyczyścić, czy zostawić to w takim stanie, czy zrobić elektrolizę. Później jeszcze też było takie coś, było bardzo głęboko w bagnie. Może z jakiejś lampy No nie jestem w stanie. Ale widzimy, że jest to też bardzo stare, no i nieczyszczone. To też znalazłem. To na początku nie wiedziałem, ale jak wyczyściłem, to jest to po prostu do strojenia gitary. Strunnie. Też bardzo ciekawa znajdka. No i ta łyżka, myślałem, że była srebrna, ale jest tylko posrebrzana. To nie będziemy o tym mówić. Ta też łyżka nieczyszczona. Tak wygląda. Tu mamy jakiś gwóźdź albo nyt. Bardzo stary, troszeczkę tu tylko uderzyłem. No ale jest taki, jaki jest, nie? No i tu mamy jeszcze drobiazgi. Polmos, dlatego go wziąłem, bo z takimi dziurkami. Ktoś z niego chyba sitko sobie robił. To nawet z paskiem z uprzęży końskiej też jeszcze nie czyściłem. To jest takie znajdki, które odkładam, które znajduję. Takie coś, co będzie coś miedziane, mosiężne. Takie coś. No i co tu ciekawego? No nic, monety komunistyczne. Jakiś guzik. To jest pruski będzie, bo widać. Widać tu troszeczkę koronę pruską. Prusaczek. Tu też jakiś guzik był. Plomba. No i cóż jeszcze tu wam mogę pokazać. To jest pierścień wiodący. Ołowiany taki guzik. To jest, mi się wydaje, że to jest warte uwagi. To może być coś starego. Jeśli coś wypatrzycie tu takiego no fajnego, co ja nie wypatrzyłem, co ja się nie znam na tym, to będzie groszek niemiecki. Co się na tym nie znam, to możecie oczywiście dać znać. Tu mam jakąś też starą plombę. No to chyba nawet ta pokazuje jeszcze same rzeczy, bo nie ma co do pokazania. Tak więc będę się z wami żegnał. Chciałem oczywiście pokazać takie coś, że może wy coś wypatrzycie, coś fajnego. Warte by było po prostu uwagi, wyczyszczenia, warte dodać do kolekcji. Ale tak więc to by było dzisiaj na tyle. Jeśli filmik wam się spodobał, możecie zostawić łapkę w górę. Jeśli jesteś nowym widzem, możesz mnie zasubskrybować. Myślę, że następna wyprawa przez weekend będzie. Bo trzeba po prostu gdzieś pochodzić, zabić ten czas, po prostu zabezpieczyć się przed <laughs> komarami oczywiście, no i Hobby, pasja. Tak więc trzymajcie się. Do następnego.